O, wali słońce, to może tak zasłonię. Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. Ostatnio pytaliście na streamie, czy dzieje się coś tutaj w okolicach Gdańska. Jeśli chodzi o temat poszukiwań, no to dzieje się. Właśnie z Kajetanem z fibrogda.pl, z serwisu światłowodów, pakujemy mini koparkę, bo wjeżdżamy na Jaśkową Dolinę kopać schron przeciwlotniczy. Takie rzeczy nam Krzysiu ogarnął, więc zobaczymy, co tam się dzieje. O, tutaj sobie możecie zobaczyć. Mini kopareczka już załadowana. Czekam na Kajetana i zaraz lecimy, także może się uda zrelacjonować wam, co tam się dzieje na miejscu. Głównie się zadzieje jutro. Dzisiaj jedziemy zostawić tą przyczepkę z koparką, bo na szczęście jest taka możliwość. Dlatego jutro będzie fajnie. Dzień drugi. Mini koparka już jest na miejscu. Właściwie wszyscy już się zjeżdżają pod adresem, pod którym będziemy działać. Jadę i ja. Szybka akcja. Wjazd. Wkopujemy się mini koparką plus szpadelki, wiaderka. No i zobaczymy, co tam się kryje pod tą ziemią. Powiem wam, pogoda bieda, bo pada. Ale jesteśmy w otoczeniu takich pięknych obiektów. No to też rokuje. <laughs> To też wiele mówi. Sprzęt jest, jest siekierka, jest szpadel, jest ekipa na miejscu. Działamy. Siema.
Gratulacje.
A, dziękuję, dziękuję. Cześć młody. Jak tam sytuacja?
Opanowana.
Opanowana?
Poczekaj, Kajetan, ja tam wejdę do dołu i spróbuję grzebnąć łopatą dole. Czekaj.
Zbrojenia jak... Nie, tu jest sam korzeń. Ciekawe, skąd one są.
Ale coś tam jest mocno.
No pewnie jest, no bo kurczę z jakiegoś powodu to jest, nie?
Przestrzeń, nie?
No oni tam gdzieś dojeżdżali, pewnie z Natalią. O, <laughs> to tam widać parasoleczki, białe buty, kurna, białe spodenki, <laughs> jak,
Cywilizacja.
To są tak zwani korposzukiwacze.
no, białe rękawiczki, no, maseczki też eleganckie, ja nie wiem, no.
Ja mam komin.
No. No i tak to można kopać. Jest ekipa na zmianę do dołu, do kopania. No.
Ja mam dziurę już.
Słyszysz?
Ja dopiero wyszłam z
Przepraszam, Przemku, już żeśmy zaczęli z drugiej strony też kopać, ale...
Ty masz przeciwciała, więc spoko się nie zarazisz. Ty już możesz, teraz to już możesz.
Mogę oddawać dziewczyny, jak chcecie, to bierzcie.
No.
Siema, siema.
Ja pragnę cię poinformować, że Agnieszka wczoraj wzięła ode mnie przelew.
Co?
Tak, ja mam czołówkę w razie czego. Wiem, ale wiesz, zróbmy pod łyżkę, to podłoży będzie, wiesz, tylko byle pod beton podłożył kajetan łyżkę, to będzie wybierze, nie?
Kopiemy, mamy dziurę. Już mamy dziurę.
Na razie nie, bo widzę, że kolega siedzi i nie chce do dołu dopuścić, bo już skrzynki.
Skrzynkę jestem pierwszy myję.
Widać, że dawno w terenie nie był. Zobacz, jaki niewyżyty.
Tydzień temu byłem.
No tak, no ale to pandemia go tam, wiesz, te korzenie.
Nie no. Ale tutaj wygrzebujemy tylko ja tam koparką będę wygrzebywał, nie, więc
Wiesz co, nie wiem, czy z lewej tylko nie wykopać, on łyżkę jak włoży, to wiesz, by się zagłębił, to się odwali na bok do Natalii.
Dobra.
A tu koparką nie wykopię?
I nie włoży pod beton łyżki, wiesz?
Będzie przynajmniej widział i nie pada na
A tu jeszcze głębiej?
No w dół musimy jechać, bo to jest, według mnie to jest, było przelotnia i powinno być w lewo wejście.
łeb, nie? Tak, no bo tam
No.
No i teraz robimy miejsce, żeby łyżkę mógł włożyć. Bo on nie wyłoży tak tutaj, z góry wkłada.
A tutaj nie wsadzi?
Dobra, chcę pomóc.
Nie, tutaj żeśmy wygrzebał, teraz to żeśmy zasypali, tak.
To już jest beton?
No.
Aha.
Tak, tak, to żeśmy zasypali i wygrzebie wtedy. To czekaj, niech wybierze może.
Ale nie jestem w stanie na tą wykorzystanie tej ilości. Ale
Jest fajny, bo ma 400 ml, a dobrze trzyma, już to parę razy używałam i jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Ale zobacz, jak się spociła.
No. Daleko żeśmy nie zaszli.
No dobra, co to jest za przejście?
A tego nie wie nikt, no zasypa, ale to jest chyba, wiesz co, tu było wejście chyba.
No nie, to wejście od może od, nie wiem, zabudowań jakichś. A to wyjście jest, którędy my weszliśmy.
No kij wie, no ale... No tu masz, tu nie masz w ogóle zawiasów chyba.
No nie. Ślad, zobacz.
Chyba, że jesteś...
Ślad po jakiejś futrynie jest, widzisz?
Coś, albo to były zawiasy.
No.
To wygląda, jakby był przedsionek w ogóle.
No.
Chyba, że on biegł dalej w lewo i tam gdzie jest ten, tylko rozwalili go po wojnie.
Ty, normalnie, co tam jest?
Wiesz co, nie jest za dużo. Nie wiem, czy kopiemy dalej, czy nie, czy zostawiamy, niech sobie tak będzie.
Ale gdzie tam?
Nie, no to nie, to tutaj to z góry byśmy grzebnęli, to jest wejście, nie? Tu raczej nic nie będzie, tutaj już masz ziemię. No tu już nic więcej nie ma, są dechy. To jest zasłonięte.
No, ktoś od zewnątrz to zasypywał. Młody, nie krzycz! Ktoś od zewnątrz zasypywał, miał problem, żeby zasypać. Dlatego te deskowania zrobili, żeby czymkolwiek się zatrzymał gruz, który wsypywali tam. Widocznie się ziemia zapadała.
Ale no. No i po tajemnicy. Chyba gdzieś dalej tutaj, gdzieś w tą szło. Nie wiem, czy kopiemy dalej, żeby reszta weszła, czy się ubrudzą. Niech się ubrudzą.
Nie, no tam, wiesz co, ja nie wiem, czy jest sens.
No ale jak ktoś chce zajrzeć, tutaj pełno orzeszków, tu jak coś mieszkało.
No to...
Ciekawe, jak to właziło tutaj. Chyba, że tak zasypywali.
Jaka sytuacja?
No weszliśmy do środka, jest pomieszczenie z wejściem z tamtej strony
Wbijaj się, Kajetan, zobacz sobie.
Zaraz zobacz.
najprawdopodobniej. Nie wiemy, dlaczego tak jest.
Czyli z trzech stron było?
Tam wygląda, jakby tam było wejście, a tu nie wiem, co było.
Czekaj. No.
Zaraz rozszerzę trochę bardziej i będzie można się, kto chce sobie zajrzeć.
Okej. Dobra.
Ale nie widać drogi dalej.
Czy jest jedno pomieszczenie?
Tak.
Krzysiu, Krzysiu!
Takie.
Tutaj pod całą tą Jaśkową była masa różnych korytarzy ewakuacyjnych, tak?
Ma swoją odpowiedź. Piotrek, ma swoją odpowiedź, kiedy to było zasypywane.
O.
Z niczego szańca i wszystko zbiera. <laughs> Przyzwyczajenie. Tubkę mamy, wow!
A co ta tubka z Wilczego Szańca tu robi?
Nie wiem.
Pewnie w delegacji był.
Hitler był tutaj z wizytą. No.
No skoro z Wilczego Szańca jest tunel na Biskupią Górkę, no to...
Nie, nie, on, ten człowiek, który tu mieszka, był w delegacji na Wilczym Szańcu.
Tak.
Co to? Tubka.
Po zapachu nie poznasz, jaka pasta do zębów?
Posmakuj.
Po smaku.
Co?
Ja mam od
Cześć, Krzysiu.
A ja zaraz po ciebie przyjadę.
O, Krzysiu.
Tylko wyślij mi Gineska, bo on mi daj, podaj numer. Ulicę i numer. Tylko wyślij mi SMS-em albo tak. Ja zaraz podjadę po ciebie.
Uważaj, żebyś się nie uderzył tym ostrzem.
Są schody.
Masz szyb?
Ty, tu głęboko jest. Powiem tobie.
Co to jest?
Ale to jest syfu. Najlepiej kamerka na lince.
Tu jest wejście, hej!
No to są te wnęki pewnie, co oni mówili.
Tu macie, Aga, tu jest wejście.
O, no, jedna akcja z wielu, czyli temat zweryfikowany. Jest schron, ale taki dosyć mały, z wejściem, wyjściem z niego, może w stronę jakiegoś drobnego, niedużego, niedługiego tunelu ewakuacyjnego, do może jakiegoś podpiwniczenia. No ciężko powiedzieć już teraz po tylu zmianach, które zostały poczynione na Jaśkowej Dolinie, co mogło się znajdować w tym okienku na samym końcu, które widzieliście, bo widać tam jeszcze są pozostałości zawiasów, więc tak to wygląda. A co tu się wydarzyło? Wypadek. Człowiek leży. Widzicie? Pod folią.
Także tam nie będziemy już dłużej dłubać. Chcieliśmy zobaczyć, czy coś w środku ciekawego jest, bo ziemia była stara, mocno zakorzeniona, więc kilkadziesiąt lat sobie tam leżała. Wiemy, jest pusto, więc teraz Mierzeja. Wracamy na Mierzeję, będziemy robić badania Mierzei dalej z magnetometrem. Będziemy szukać więcej sygnałów, grubych sygnałów i oczywiście Wam to zrelacjonuję. Do zobaczenia, cześć!